Witam wszystkich z tej strony Alloc, to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście, sezon leśny.
O, dwa. No.
I jest ze mną Duszek, Spajki
No cześć.
Dzień dobry.
i Sopon.
No czyż.
I dzisiaj sobie używamy maszyny, której chcieli wszyscy używać od dawna, czyli tej ładowarki potężnej naszej.
A raczej ty jej używasz.
No tak, ja jej używam, bo to wiadomo, zawsze ja jej używam.
Oczywiście.
Czekam na drzewo, widzicie co robimy. Z jednego drzewa mamy dwa takie kołki.
Leci! No to se poleciało.
Dwa takie...
Co ci leci? Popchnąć?
Weź się tam popnij. O kurwa.
Które?
No to, to, to.
Czemu ono tam...
No co za sobą, co ty zrobiłeś?
Ty sobą.
No nie wyłączył maszynki i podjechał.
Jaki idiota. Jaki idiota.
Co za głupek, nie?
A ja byłem daleko z ciężarówką.
Weź sobą, ty, ty się zastanów nad swoim życiem.
Ty idź do ciężarówki.
Dobra.
Czekaj, muszę znaleźć. O, jest znacznik był. Kurwa, o.
Trzeba rozłożyć jakoś?
No, obciążnik.
To
Sobą, wiesz co, zanim na, zaczniecie to robić, co, co robicie,
No i znowu nie leci.
to lepiej spadnie na naczepę.
O, leci. <laughs>
Aj, uciekł skubany. Sobą, zanim za... O, spajki teraz ma. Jedź, zostaw tą maszynkę tutaj, a pojedź po pilnik. Ja kupię ci pilnik do pni i spiłujesz trochę tych pniaków.
A przecież jest na farmie chyba, nie?
Nie, tam jest, nie, to nie jest pilnik.
To jest wycinarka.
Czekaj.
Oj, tu jest drzewo, nie przejadę.
To może po chodniku.
E, czekaj, czekaj, stój, nie ruszaj.
Nawet po chodniku nie przejadę.
E. O kurwa, ale lag.
<clears throat> Na biogazowni już stoi pilnik. Możesz jechać.
Nie, nie mogę uciąć, znaleźć, gdzie to się... No kurczę, o jest.
Podobno mieliśmy grać nierealnie w tym sezonie.
Trochę dalej, Duszek, utnij.
Dalej?
No, troszeczkę dalej. Tak na wysokości...
To za tym, za tym, za tym, tym, o. I tak.
Jeszcze trochę.
Co to mi tu przy drzewo?
Drzewo cię prze... przeskocz na drugą stronę i na wysokości tego drzewa utnij mniej więcej.
No to dobra.
<clears throat> No, może być. I jeszcze jedną taką podobną część.
To ja bana zgasza, bo paliwa szkoda.
Paliwo stawia Duszek, więc możesz być odpalony.
No.
A to go odpalam. Wlejemy mu w olej z, frytkę, z frytek.
No. <clears throat>
Może pojedzie.
W dzisiejszym odcinku Duszek je frytki.
No.
<laughs> Właśnie.
No, Duszek jeszcze jesz?
No.
A poza odcinkiem tankujemy olejem z frytek Obana.
Delektuje się, jakbyś dostawał raz na dwa lata frytki, to też byś się delektował.
No.
Ile ci duszek zostało? Pół talerza?
No, trzy.
Co?
Dwie, jedna.
Z pełną buzią się nie mówi.
Koniec, poszło, wszystkie.
No, wyciągnij penisa.
Idź o ten błąd. Zrzut. Prezent, kopytko i zrzut.
Coś tutaj mnie się kołysze to drzewo.
Heh. Leci?
Nie leci.
Podetnij jeszcze raz.
Gdzie? Znowu z tej samej strony?
Z drugi podetnij i powinno się przewrócić.
Ale ono już się zsunęło.
Nie, no zostawcie, ja je popchnę.
Ono już się zsunęło i teraz się zablokowało ten. <laughs> O, jedzie.
Spajki się chyba zgubił.
<clears throat> Szaleństwo. Które?
Yy, to, to, to.
W samej drodze.
My z Sobonem jesteśmy ekspertami w wycinaniu drzewa.
O, uwaga!
No!
Po ostatnim odcinku...
Ale żeś duszek ukroił to drzewo.
Pięknie.
O, po ostatniej wizycie Ad- u Adamka to bardzo się nie cieszył.
No pięknie, dwa na dziesięć.
Ale o co ci chodzi?
Całą górę my Adamkowi wycięli.
No.
E, stój, bo mnie przyjedziesz, ty rudy chamie.
Zostawił włączony serwer.
Adam?
No!
No. I poszedł obiad zjeść.
Wycięli mu ze Spajkiem cały las.
Na pewno się ucieszył.
Tak.
Bardzo.
<laughs>
A ty byś się ucieszył?
No jasne.
No to czekaj i naciąć las.
Co? Zostaw serwer na jakieś trzydzieści minut.
No. A jest teraz większa ekipa, bo jest jeszcze duszek, to...
Walcie na, walcie na ryj, chamy. Duszek za daleko chyba. Cofnij się delikatnie, o.
E, no, kto mi tu walnął?
Co no je... No to co?
Ja.
No ty chamie zbolały.
Daj do przodu trochę, Sobon.
Za dwieście pięćdziesiąt złotych.
Gdzieś Duszek to, co uciąłeś tam wcześniej, to było za, za krótkie jest trochę, ale to już dobra, niech będzie.
Niech ci będzie, Edek.
Duszek, nie masz centymetrów w głowie. Gdzie ty masz te? Dzięki. A tu jest.
Ogląda was, z was ktoś serial Arrow?
Ja.
Jaki?
Arrow.
Nie.
To się walcie.
<laughs> Dzięki.
Spaiki, spaiki, spaiki.
Nie, to tak zaczynam.
Po, polecam.
Czy ty nie potrafisz inaczej się ustawić, tylko tak, żeby mnie wkurzyć?
<laughs> No jakoś inaczej tu się nie da.
<clears throat> Typowy spajki, no typowy spajki.
Dobra, weźcie na początku T, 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 T. No ty chamie zbolały, ty.
No dzięki, dzięki
Kurna.
Ja tego nie widzę.
Spajki, dzięki, naprawdę brawo, brawo.
Ale ja tego nie widziałem.
Cudownie, cudownie Spajki, brawo.
Jak ty jeździsz? Zmień dealera.
Ale ja tego nie widzę.
<laughs> Dobra, no już, nie krzycz.
Zmień dealera.
Ty zmień hashtaga.
Ja, ja nie śpię.
Śpiesz.
Bo to powiedzieć ci coś, Spajki?
E, ty gruba Berta.
Spajki.
Nie, panie, nie obrażaj pan, dobre.
<laughs>
To właśnie Spajki straciłeś klienta.
Wow.
Co Spajki dealuje? Wiedziałem.
Jak ty kupujesz alloc, to...
Zawsze mi ceny duże daje.
Bo ty bogaty, to można.
Ta, ja bogaty. Panie, teraz to ja mam długi same.
No u mnie masz.
Ty masz u mnie dług wdzięczności. Się kołyszę na tym. Jasny gwint.
<laughs> Się to buja. Spajki, po co ty odpinałeś to do robienia wiór?
Yy, bo ścinam pieńki.
No ale wiesz, że przedni tuzby jest wolny, nie?
Ale ja może lubię.
Dobra, możecie wziąć te czubki i zgarnąć.
Oni są takie czubki.
Czekaj, robię coś.
Widzę. Piłujesz paznokcie.
Jasne.
Spajki ma taki pilnik do paznokcia, jak mu paznokieć od małego palca od nogi waży siedemdziesiąt kilo.
<laughs> Bo on ma takie kargulce.
<laughs> Jak ty, Duszek.
O, nie widziałeś moich paznokci.
Halo, potwierdź nam.
Ma, ma, ja widziałem.
Ale ty też jego widziałeś, ma dłuższy.
Co ma dłuższe zęby? <laughs>
Ja idę na kolację.
Ty masz kolację na pewno. Ej.
No mam.
To jest ucięte drzewo już duszek, czy nie?
Które? Tak, jest, jest.
Czy co?
A jak, jak, ta, mach, jak ta machina nie jeździ, się ziemia trzęsie.
Tak?
No. Jak podskakuje.
Jak piarniesz, to też się ziemia trzęsie.
Wziąć.
To?
Jak ty jak piarniesz, też się ziemia trzęsie.
<laughs> A ty jak podskoczysz, to nie, tym bardziej.
Oho, ho, ale śmieszne, naprawdę, panie. Nie obrażaj pan, dobre.
Nie za krótkie? Chyba trochę.
Za krótkiej to wiele.
O Boże.
Dobra, weź. No, wydawało mi się, że to jest długie.
Tak, to ty Duszek.
Ja wiem, ty, tobie się wydaje, że masz penisa długiego, wiem, ale nie masz. <laughs> A zapewniam cię.
Co, miałeś, co, co miało być?
Co miało być? O co ci chodzi?
No co miało być?
Nie krzycz na mnie.
Miało być, że, że nie, nie wyzywamy się.
Kto tak mówił?
Ty. Tak było. Nie okłamuj widzów. Dobra, bierz to, nie gadaj.
O, no dobra, ale to będzie bez sensu, będzie krzywić przyczepę tylko.
No to... Gdzie, gdzie jest ten pierdzielnik? Tu jest.
No tu, ale go spajki musi używać.
No.
Dobra, wezmę to. Przecież jak cię widzę, to... A czemu nie tniesz duszek dalej drzewa?
No bo czekam jak tamten.
Ojej, no to ty nie czekaj, to spajki musi czekać za tobą, a nie ty za nim, tej.
Bo ja już robię ostatnie.
Kupę sobie strzelę z rana.
Z tych frytek jak strzelisz kupę, to... Mm.
<laughs>
Tak w twoją buzię, ojej.
Ojej, ale będzie pysznie.
<laughs> Boże, nie.
Łe.
Ty zacząłeś.
Ty, no to ty skończ.
A Sobon sobie poszedł.
Sobon sobie poszedł po frytki.
Sobon K K K.
Sobon, hashtag Sobon K K K.
No, hashtag Sobon K K K.
Poszło. Walnij to.
Ty! Jak ja wysoko, jak ja wysoko wszedłem, widzicie mnie? Na drzewie?
No, tak.
Lol.
E, czemu to się przewróciło, ten, ta maszyna?
Gdzie jesteś? O, faktycznie.
Co tu się stanęło?
<laughs> Halo, maszyna się przewróciła.
Która?
No.
No drewna.
I co, nie możesz jej podpiąć?
Nie.
Zaraz ci pomogę.
Ty, jak ja tam wysoko... <laughs> Ale fajne.
Halo, dostałeś kasę za pociąg?
Nie, chyba nie.
To czekaj jeszcze raz.
Tylko wiesz co, ta maszyna jest widmo, więc nie za bardzo mogę cośkolwiek zdziałać.
Chyba musisz się przeteleportować. Tu nic nie ma, nie ma.
Dobra, pierwsze drzewo, które poleci śmiało same. E. A gdzie było tamte drzewo? A, tu jest. Weź obal je.
Ha!
Nie.
Postawione!
Kurna.
Jestem, jestem geniuszem. Poczekaj, Spajki, cofnę ci.
Alok. Ktoś ma gdzie...
No nie, i Spajki zaraz by je wywrócił, nie?
Alok.
Co chcesz?
Ktoś ma dziurę w dachu.
Ups.
<laughs> A,
A właśnie, sezon, sezon leśny to jest jedyny sezon, który nie podlega pod nasze realne granie, także...
We, weź to też walnij.
Już się przewróciło.
a na Goldzie z Adamkiem też będziesz grał realnie?
Ja nawet nie wiem co z tym sezonem.
O. Bo Adamek wali w ciula.
A no, to Adamek, nic nie zrobimy.
No już nawet lekarze rozkładają ręce.
No.
<laughs>
No co, no urodził się taki i koniec. No. W spartańskich warunkach by nie przeżył. By go wyrzucili.
Nie ten to
Wódz plemienia by go wyrzucił. No, ty, ty, ty Duszek, może zamierzasz coś robić z tym drzewem, czy nie?
Tak, tak. A oba to drugie, to ja zrobię to. Gdzie to jest?
Jest coś w ogóle na tej przyczepie?
Patrz, widzisz? Nie, gdzie to jest? Obaliłeś? Obaliłeś. <laughs>
Wow!
Wow.
O kurde! E, współczuję sąsiadom.
Co jest ty?
Jest, kurde, dziesięć procent.
No możesz, Duszek, wy- pociąć to drzewo, czy nie?
A co jest? To?
No. A to moje już pociąłeś? Nie.
Nie no, chwila, no. Nie rozdwoję się.
Panie, no... no.
Tu, tutaj będzie? Czy jeszcze dalej?
Ciut dalej. Dobra. Nie za daleko, cofnij. Dobra. Nie!
E! Mi się kręci.
Ja wam mogę pomóc z tym drzewem.
Uwaga. O, znowu muszę.
Tutaj chyba man pod tym drzewem nie przejedzie, czy przejedzie?
No nie ruszaj to drzewo, ty chamie!
Przejedzie.
No już? Przeciąłeś? Nie przeciąłeś?
No nie mogę, bo ten mnie przyjeżdża i to drzewo się rusza.
No już.
To, to powietrze na to działa!
No właśnie, Spajki się zmieścił pod tą.
No kurde, nie ruszaj!
Ale nikt się nie rusza, o.
To ty się ruszasz ponad.
Ty, jaki ty gruby jesteś, złamałeś drzewo.
Gdzie teraz jeszcze? Tutaj gdzieś? Na wysokości naczepy?
No nie wiem, gdzieś.
Czy dalej jeszcze?
Na środku naczepy.
No to okej, tutaj.
Czekaj, odjadę, nie będzie wiedział gdzie.
<laughs> Spajki, jaki troll.
<laughs>
Co, co, co?
<laughs> Cię strollował.
Nie poczułem tego.
Ty czujesz tylko, albo nie.
Nie.
Jestem rudzielce.
To wsiadaj do mana.
Ale żem się nażarł.
Trzy minuty.
No a jak?
Zupkę chińską jadł.
Nie.
No.
To samo co duszek.
Frikasy? Mówiłem, że frikadelle będzie miał.
No, a on by cały talerz naraz wrzucił.
<laughs>
Uła!
Ty, straż pożarna jedzie.
Zem zarzucił?
O, a wczoraj pociąg jechał.
Odoju.
Duszek, rób zdjęcia, rób zdjęcia. Dworzec incoming.
Wow.
No nie, za duże trochę duszek uciąłeś. Muszę wysiąść sam i to zrobić.
Co? Na co my spajki czekamy?
Komu taki szum jest? U kogo to?
Nie wiem.
Duszka. Przecież on okno musiał otworzyć.
No co to za szum? Słyszycie ten szum?
Halo?
Nie. Alu.
No halo.
Halo? Halo?
Ja nic nie słyszę.
Ja słyszę. To u ciebie jest sobą.
Już? Nie ma?
Co?
To u ciebie jest ten szum.
Czekaj duszek, bo za długie ktoś uciął.
Dali?
Ja pier-, ten się schyla na ziemię, a nie u góry.
No, ucięło się.
A co za...
Za dużo uciąłem?
A co, zabronisz mu?
To, je, to jedno, to pierwsze trochę tak.
Co ja jadę, Alloc?
Nie, jeszcze nie.
Dlaczego Skania stawi?
Swoją drogą, co to, co to jest za, za drzewo, że ono jest takie grube?
Nie wiem. Sosna.
E,
Świerk.
Sosna, to nie jest sosna. Świerk.
No nie, no tylko te, te świerki takie rosną, nie? Ale strasznie duże.
Czekaj, zaraz, zaraz zobaczę.
Albo modrzew, albo jodła.
Jodła.
Zaraz zobaczę.
Duszek, pocięte jest to, co leży obok mnie?
Mm, niecałe. Jedna część.
No ale ta, przy której stoi, już jest?
Mm, tak.
A ja tnę dalej drzewo.
To jest... Y, to jest jodła.
No.
Chociaż jodła, czy to mi nie, bo to jodła ma... Nie, no to, to jest jodła.
To jak Spajki drzewo ścino, to ja wrzucam wsteczny.
Gdzie to jest? W obiektach, nie? Czy gdzie?
Tak, w, w obiektach.
To może być jodła. No, jodła. Jodła, jodła i się nie najadła.
Powiedz Spajki, jak zetniesz.
Ne. Leci.
Dobra, to drzewo pocięte.
Prosto na ciągnik.
Jaki ciągnik?
A nie, zdawało mi się, bo mnie tak kamera równo z, ze skanią.
Upsialala, upsialala.
Dobrze, że nie robimy tak jak u Adamka.
<laughs>
To znaczy się jak?
Stało się.
No, ścięliśmy mu cały las.
No.
Ale nic nie robiliśmy tam później. Ja poszłem, ten nagrywał z nim.
O Boże.
<laughs>
Ja też tam, ja tam jeździłem i trochę po tego wołek, na wióry porobiłem.
Tak.
No.
Jest. I tak będzie miał za dużo pieniędzy przez nas.
Dobra, to drzewo już wziąłeś, chapnąłeś, bo to też już jest.
No tą jedną część tak, tylko...
A druga też już jest ucięta.
Uważaj, poleci drzewo gdzieś.
E, może już zawiozę to drzewo.
Uważaj!
Nie jeszcze.
Jezus Maria leci.
Ale...
No nie, jeszcze nie.
Ej, drugiemu sąsiadowi dach rozwaliliśmy.
Na.
Oho. O.
Patrz, jak się zatrzymał nad, skani- nad manem.
Ale nie, to dach.
A walić dach.
O.
Stać Aloka na nowy, żeby zrobić.
No.
Jasne.
I tutaj też masz jedno leżące.
Do czego man jedzie są?
Bo on ma takie jakieś zagrywki.
On ma takie tiki nerwowe.
No.
Riki, tiki, narkotyki.
No tutaj to wąskie jeszcze jedno zmieszczę, także... Poczekaj. Tylko czy ja to, czy ja to chycę?
Ja pierdzielę.
Nie chycę tego.
Jeszcze jedno C.
Widzisz? Soban, odjedź tą, y, co to tu stoi?
Skania tu stoi.
Skanią. Odjedź ją trochę w lewo. Tylko delikatnie, żeby drzewa nie spadły.
O, tu, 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 tu.
Czemu to nie leci?
Dobra, to drzewo też już jest pocięte.
Uwaga, leci!
Next na leki.
To jest Sofia.
Dawaj, dawaj.
Momento, momento, piccolo problema.
Stój, e, stój.
Bulum.
Leci. I kolejnemu sąsiadowi dach rozwaliłem.
To już trzech?
Trzech.
Oj, spajki, spajki. Ale ci poleci po pensji.
No kur...
No, z zera dostanę zero.
Dostaniesz minus jeden.
Minus sto.
No, albo pod, potroi mi pensję.
Ty, ale sam mega okur. <gasps> Ja pitole, jestem w domu.
<laughs> Którym?
No nie widzisz mnie tam w środku?
A widzę. Idę.
Jedyni porządni, co pracują, a dwóch się opierniczy.
No.
Witam sąsiadkę.
O nie, wy... Wypraszam sobie.
To dlatego, że my jesteśmy czarni.
<laughs> Weź się tak...
Dokładnie.
A może nie?
<laughs>
Czekaj.
Co, jeszcze jedno kładziesz?
<clears throat> Momento piccolo problemo. Proszę mi oddać tę ciężarówkę.
A proszę bardzo. Ja poślę, ja pociąg wyślę.
Szkoda, że w farmingu nie jest takie coś, że...
No czemu wysyłałeś pociąg, skoro jeszcze nie sprzedałem drzewa, ty? Ty to jesteś łysy.
Tu się drzewa nie sprzedaje chyba.
No bo ja tutaj nie sprzedaję tego drzewa, to się wióry chyba sprzedaje, czy coś tam, nie wiem.
Zboże. To było zboże.
Ty, Spajki, nie wiem, czy tutaj się nasion nie napełnia.
Aha. Fajnie, na pewno Alloc przejedziesz, jak tu spajk... No tu się napełnią nasiona.
Eee, dzięki, że ktoś rzucił dwa drzewa. Jesteście cudowni i kochani.
Mo, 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 mądrzy.
<laughs>
Duszek, oddaj.
Nie.
Oddaj.
Nie.
Oddaj.
Nie.
No Allocowi chciałem przejazd zrobić.
<clears throat> już, już niepotrzebne, bo już wycofuję.
Co ty robisz, Duszek?
Biorę.
No i na co to położysz?
No czekam, jak on przyjedzie, tak?
Na Wałbrzych.
Boże. <laughs> A teraz mnie przejedź.
A teraz mi wypierdol.
Ty pierdalaj. <laughs>
Eee!
Fajna gąsienica.
Co?
Oczyś.
A dało, dałoby radę jeszcze to położyć?
Nie.
Dzięki.
Dzięki. Nie, to mnie zdenerwowałem.
No co, no, <laughs> miałem być szczery, to jestem, nie?
Jo, ankieta. Czy mamy przestać przeklinać? Nie, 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 nie.
<laughs>
Ale napisałem, co, co o tym myślę, tak?
No dobrze, no.
Czas nie wiedzieć.
Trzeba, trzeba z miarem, no.
O!
Co, co z umiarem? Z umiarem to się nie przeklina, bo tam napisali, że nie, nie chcą. Żeby...
Nie, <laughs> to jedziemy z koksem.
Jedzie, jedzie, wiem, i tak nie.
<laughs> Zaraz jak pierdolniemy z, z grubej rury, to... To co?
Duszek, opuść to.
Proponuję na duszka wyzywać.
Opuść to. No weź to opuść, ty ruda pało.
No, co?
O, podnoś.
A ja teraz będę siał.
Czy ktoś może wysłać pociąg?
Jaki? A tu, tu jest ten. Nie ma go.
Gdzie dwóch?
A, to tu się wysyła pociąg. Dobra, poczekaj to.
Jado!
Duszek zamknij ty.
Dobra, to będziemy kończyć ten odcineczek.
No to nie pogadać.
Będziemy kończyć ten odcineczek. Do następnego.
Tego na
Trzymajcie się, cześć.
Co?
Na razie.
No czym cię się męczy?
No cześć, cześć.
Podnoś, a nie piernicz.